Dzień dobry Państwu. Na ratuszu Głównego Miasta wybiła właśnie godzina 13, więc zaczynamy nasz kolejny spacer iBedekerowy, tym razem ulicami Nowego Portu. Naszym przewodnikiem jak zwykle jest mistrz przewodnictwa Aleksander Masłowski. Nie wiem, czy jest ktoś z Państwa, kto go nie zna. Jak sądzisz? Chyba nie ma takich osób już. Natomiast spacer nasz jest możliwy dzięki życzliwości finansowej, hojności restauracji pubu T29, który się mieści na pobliskim stadionie PGE Arena Gdańsk. Proszę Państwa, dziękujemy bardzo sponsorowi. Powiem, że to jest pierwsza część spaceru po Nowym Porcie, ponieważ jak powiedział mi Aleksander, jest to niemożliwe oprowadzić Państwa w ciągu jednego dnia, pomimo wszystko tak dużej dzielnicy. Jak zwykle podczas naszych spacerów będą rozlosowywane nagrody książkowe, tudzież pamiątki z Gdańska, z motywami Gdańska. Wśród nagród, które dzisiaj będziemy losowali, jest książka, pozycja absolutnie wyjątkowa. Nie wiem, czy Państwo znacie, myślę, że znacie, to już jest Biały Kruk w tej chwili, Odchodzące ogrody Katarzyny Rozmarynowskiej.
A drugi Biały Kruk?
Książkę tę ufundowała grupa pasjonatów miasta Gdańska, Gdańscy Mieszczanie. Wśród nas są osoby, które należą do tej grupy. Odtwarzamy stroje historyczne z XIX wieku i wędrujemy po ulicach, sprawiając, że to nasze miasto robi się jeszcze bardziej kolorowe. Nie ukrywam, że z Aleksandrem należymy do tej grupy i dzisiaj od nas dla Państwa prezent w postaci właśnie tej książki. Natomiast bardzo Państwa zachęcamy do polubienia nas na Facebooku i do polubienia nas w ogóle. Ale myślę, że nas Państwo lubią.
Nas się nie da nie lubić.
<laughs> Nas się nie da nie lubić. A teraz jeszcze raz dziękuję bardzo sponsorowi, którego dzisiaj niestety nie ma, gdyż albowiem pojechał do Warszawy. Natomiast bardzo proszę o oklaski jeszcze raz dla naszego sponsora. I tym akcentem miłym oddaję głos przewodnikowi. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Zanim ruszymy, musimy sobie jeszcze zrobić zdjęcie z takim, musimy oczywiście, takie zdjęcie musimy sobie zrobić, więc zechcą Państwo zwrócić się w stronę przystanku tramwajowego wszyscy teraz, bo będziemy mieli wielkie rodzinne zdjęcie. To tyle część oficjalna, proszę Państwa, zabieramy się za robotę. Nowy Port większość z Państwa, myślę, zna. Kto jest z Nowego Portu? Ręka w górę, poproszę. Znakomita, znakomita reprezentacja. Kto jest pierwszy raz na naszym spacerze? Proszę rękę w górę.
Bardzo nas to cieszy, czyli mamy kolejnych nowych gości, świetnie. Proszę Państwa, ci, którzy z Nowego Portu są albo tematykę nowoporcką znają, spodziewają się pewnie jakiejś trasy i może zaskoczeniem pewnym będzie, że trasa będzie trochę inna niż można by sobie standardową trasę po Nowym Porcie wyobrażać, dlatego że ponieważ uważam tą wycieczkę za pierwszą z serii wycieczek po Nowym Porcie, dzisiaj postaram się Państwu pokazać Nowy Port najstarszy, Nowy Port, którego zostały już tylko ślady, Nowy Port początku XIX wieku. Początku i powiedzmy do połowy XIX wieku, dlatego że ten kształt Nowego Portu, który jest w tej chwili, jest efektem końca XIX wieku i myślę, że w wielu momentach będą Państwo zaskoczeni, jak zupełnie inaczej wyglądał ten teren, który dzisiaj jest Nowym Portem. A zaczynamy tu głównie ze względu na to, że to jest miejsce bardzo charakterystyczne i każdy je z łatwością znalazł. Na schodach Domu Kultury z lat 50. pewnego manifestu nowych czasów, które tutaj nastały po II wojnie światowej, które tak znowu się bardzo od czasów, które były tu przed II wojną światową, nie różniły, no ale ideologia była nowa, ideologia wymagała między innymi nowej kultury i to jest właśnie Dom Kultury, który był świetną. Mówię to z pełną odpowiedzialnością, bo korzystałem z jego usług jako dziecko. Była to świetna placówka kulturalna i o ile mnie pamięć nie myli, to jest chyba największy dom kultury w Gdańsku i w całej okolicy. Jego losy przypieczętowały przemiany ustrojowe w 90. latach. W każdym razie jeszcze tutaj pewne zostały ślady, na przykład jeszcze podobno jest świetna biblioteka techniczna, która tutaj była. Było tutaj kino, była duża sala służąca różnego rodzaju spotkaniom. Rzeczywiście to było takie centrum kulturalne całej dzielnicy i nie tylko dzielnicy, bo i bliższej, i dalszej jej okolicy. Tutaj przyjeżdżali ludzie z całkiem odległych zakątków Gdańska, żeby z tej oferty korzystać. Ale to są lata 50. My się mamy zająć Gdańskiem Nowym Portem, wczesnym, wczesno-XIX-wiecznym. I już tu, gdzie jesteśmy, możemy od tego zacząć, ponieważ stoimy w miejscu, gdzie znajdował się magazyn prochu. Tu w tym miejscu, gdzie powstał Dom Kultury, był magazyn prochu, element systemu fortyfikacji z początku XIX wieku. Magazynów prochu było w Nowym Porcie były trzy. Tutaj, gdzie my stoimy, był jeden, drugi tam nieco w stronę Falowca, a trzeci w stronę stadionu. Ale to był numer jeden. Plac, który mamy przed sobą, jeszcze cały czas bezimienny, oczekuje też na nawiązanie do pierwszej połowy XIX wieku, do postaci Richarda Fischera, browarnika, który nam jeszcze w kilku miejscach dzisiaj się powinien w czasie spaceru pojawić. Ten plac ma być nazwany jego imieniem. To był człowiek, który dla Nowego Portu był bardzo ważny, człowiek, który dla Nowego Portu zrobił dużo, bardzo chętnie dzielił się swoim ogromnym majątkiem, który miał. Był po prostu filantropem, jak to nakazywała moralność ludzi bogatych tego okresu. Miał swoją ulicę w Nowym Porcie, ulica Rybołowców, no bo Fischer to rybak, więc ulica Rybołowców w Nowym Porcie kiedyś była mu poświęcona, ale ponieważ nikt nie myśli o przewracaniu przedwojennych nazw ulic, raczej się stara w takich wypadkach znaleźć wolne miejsca, żeby takiego człowieka uhonorować, więc ten placyk ma właśnie imię Richarda Fischera uzyskać. My, proszę Państwa, ruszymy zaraz w kierunku Martwej Wisły, bo właśnie w tych rejonach Nowy Port się zaczyna i pójdziemy sobie ulicą Wyzwolenia. Jak Państwo sądzą, jaka jest najstarsza ulica w Nowym Porcie?
Oliwska.
No właśnie, Wyzwolenia jest ulicą najstarszą. Najstarsza droga, jaka w Nowym Porcie istnieje, to jest ulica Wyzwolenia i to na całej swojej długości. Ulica Oliwska jest również dość stara, ale nie tak stara. Początki ulicy Oliwskiej to jest wiek, powiedzmy przełom wieku XVI i XVII, a ulica Wyzwolenia istnieje przynajmniej od wieku XIV. Oczywiście nie jako ulica, nie jako taka po prostu jezdnia zabudowana z obu stron jeszcze, tylko jako droga. Droga, która łączyła posterunki przy ujściu Wisły, późniejszą twierdzę Wisłoujście, ze stacją rybacką, czyli takim mini portem rybackim, który jeszcze Świętopełk założył na jeziorze Zaspa. Bo ten teren cały, który mamy, no właściwie miejsce, gdzie stadion stoi i wszystko to, co mamy w tą stronę, to kiedyś było ogromne rozlewisko jeziora Zaspa, prawdopodobne starorzecze Wisły, czyli ujście Wisły, które teraz mamy za sobą, za mną, czyli po stronie wschodniej od miejsca, gdzie stoimy, kiedyś znajdowało się po stronie zachodniej, prawdopodobnie Wisła uchodziła w Brzeźnie do morza. Ale to sobie wszystko będziemy oglądać za chwilę. Jeszcze chciałbym, żeby Państwo zwrócili uwagę na drugą ważną dla Nowego Portu ulicę, tą ulicę, którą pewnie część z Państwa ze mną włącznie tutaj przyjechała. To jest ulica Marynarki Polskiej. Ulica wytyczona w 29 roku, jej nie było wcześniej. Ulica, którą puszczono tramwaj, który też w innym miejscu wcześniej do Nowego Portu dojeżdżał. Ulica, którą nazwano w momencie jej wytyczenia imieniem najsłynniejszego gdańskiego żeglarza, kapitana, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, Pawła Beneke. No a Paweł Beneke to marynarz, żeglarz, w związku z tym w ramach polonizacji nazw ulic po II wojnie światowej stała się ta ulica ulicą Marynarki Polskiej. I do dzisiaj jest, tak jak ją zaplanowano w latach 20., do dzisiaj jest tą główną arterią, głównym szlakiem komunikacyjnym łączącym Nowy Port z centrum Gdańska i z Wrzeszczem i tak dalej. W związku z czym jest to dla Nowego Portu ulica bardzo ważna. Ona zmieniła tą okolicę, w której jesteśmy. Tutaj niewiele było przedtem, proszę Państwa, dopiero wprowadzenie tutaj ulicy Pawła Beneke spowodowało nowe ukształtowanie tej części, południowej części Nowego Portu i właściwie na dobre rozwój tego placu, którego dzisiaj sobie nie będziemy oglądać, bo to są późne czasy, ale placu zwanego Patelnią, czyli placu przed Wikingiem, placu, gdzie schodzi się ulica Wolności z ulicą Marynarki Polskiej. A my ruszymy sobie teraz, proszę Państwa, jak wspomniałem, ulicą Wyzwolenia ku Wiśle i w tym kierunku chciałbym, żebyśmy się teraz skierowali.